Tańczy, chrześcijanin tańczy, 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 tańczy.
Pomóż, Ariel. Ariel.
Tańczą jego nogi, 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 nogi. Tańczą jego nogi, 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 nogi. Chrześcijanin tańczy, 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 tańczy. Chrześcijanin tańczy, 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 tańczy. Tańczą jego ręce, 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 ręce. Tańczą jego ręce, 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 ręce.
Sławek dobry jest, nie?
Chrześcijanin tańczy, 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 tańczy.
Wyraziście te ruchy. No widzisz.
Chrześcijanin tańczy, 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 tańczy. Tańczy jego głowa, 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 głowa. Tańczy jego głowa, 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 głowa.
Nie wiem, co ja.
Chrześcijanin tańczy, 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 tańczy. Chrześcijanin tańczy, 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 tańczy.
Deska fajną.
Tańczą jego uszy, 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 uszy. Tańczą jego uszy, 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 uszy. Chrześcijanin tańczy, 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 tańczy.
Ja muszę
Chrześcijanin tańczy, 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 tańczy. Tańczą jego stopy, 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 stopy. Tańczą jego stopy, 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 stopy.
Ariel, przyklaskaj mu, nie?
Chrześcijanin tańczy, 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 tańczy. Chrześcijanin tańczy, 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 tańczy. Tańczy jego ciało, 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 ciało.
Kurde, Sławek cię zmachasz normalnie.
Chrześci... Tańczy jego ciało, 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 ciało.
Hehe.
Brawo!